Szczerze mówiąc, troszeczkę boli, że nie mogliśmy się, nie, że nie mogliśmy skończyć ten sezon z zwycięstwem. Um, ale trzeba też powiedzieć, że, że Lublin po prostu gra, grał lepiej. Brakowało nam przede wszystkim zagrywka. Mi się wydaje, że jak, jak zagrywaliśmy, to e, byliśmy w stanie zrobić jakieś presja, ale za mało to było. Niestety, niestety przykro, przykro mi e, dla kibiców, e, bo no właśnie chciałbym, żeby świętować ten sezon tutaj w Jago Arenie, bo e, prawda też jest taka, że patrząc na cały sezon, to był udany sezon i mamy coś, e, żeby świętować, żeby być szczęśliwi wszyscy, wszyscy razem. Ale no niestety nie, uda, nie, udało, nie udało się. Ale nie, nie chcę być negatywny w tym momencie, bo, bo to nie, nie ma, nie ma sensu. Bo ja uważam, że to całkiem nieźle wyglądało przez cały sezon. Najważniejsze jest teraz podziękować kibicom przede wszystkim, jak powiedziałeś, niesamowite, co, co oni zrobili tutaj w Jago Arenie. No jest jeden z naj, najlepszych miejsc w Polsce, żeby zagrać siatkówkę, to, to oczywiste. Mm, trzeba też podziękować klub miasta Trefl za wsparcie, że, że oni stworzyli warunki, że my możemy po prostu zagrać siatkówkę. I to jest naprawdę, naprawdę pięknie, więc w imieniu całej drużyny trzeba, trzeba podziękować.
To może właśnie kilka słów od kapitana do naszych kibiców zachęcających, żeby przyjść w czwartek, zobaczyć się po raz ostatni w takim składzie.
No to już jest mała tradycja tutaj, więc zapraszam serdecznie, bo to jest, jak powiedziałaś, bardzo, bardzo fajny moment, żeby się spotkać, żeby troszeczkę pogadać, zagrać siatkówkę razem i spędzić po prostu dwa, trzy godziny, miłą godzinę razem. Um, więc zapraszam, już nie mogę się doczekać. Nie będzie spóźnienia, też ważne, bo <laughs> nie, nie, nie ma in, nie ma inny mecz. <laughs> Więc no, nie mogę się, już nie mogę się doczekać.